Czy wiesz, że istnieje na świecie tajemnicza księga, napisana prawdopodobnie na początku piętnastego wieku? Datowanie radiowęglowe wskazuje na lata tysiąc czterysta cztery do tysiąc czterysta trzydzieści osiem. Pełna dziwnych ilustracji roślin, diagramów, znaków astronomicznych i niezrozumiałych tekstów. To rękopis Voynicha. Księga, której treści nikt nie potrafi rozszyfrować już od ponad sześciuset lat. Manuskrypt został odkryty w tysiąc dziewięćset dwunastym roku przez polsko-amerykańskiego antykwariusza Wilfrida Voynicha, od którego nazwiska pochodzi jego dzisiejsza nazwa. Rękopis zawiera około dwieście czterdzieści stron pergaminu spisanych odręcznym pismem w nieznanym języku lub szyfrze. Przez ostatnie stulecia nad rozszyfrowaniem księgi pracowały setki specjalistów, od językoznawców, kryptologów i historyków, aż po ekspertów z NASA i amerykańskich kryptografów z czasów drugiej wojny światowej. Mimo to nie udało się rozszyfrować ani jednego pełnego zdania, a język manuskryptu nie przypomina żadnego znanego języka. Istnieje wiele teorii dotyczących jego powstania. Jedna z nich mówi, że księga mogła być fałszerstwem średniowiecznym stworzonym dla zysku. Inna sugeruje, że to dzieło jednego autora, może alchemika lub mnicha, który stworzył własny system językowy. Istnieje też hipoteza, że rękopis opisuje nieznane rośliny i substancje medyczne, być może łącząc to z tajemną wiedzą o astronomii. Do dziś nikt nie zna znaczenia tekstu ani pochodzenia ilustracji. Rękopis znajduje się obecnie na Uniwersytecie w Yale. Chcesz więcej ciekawostek? Obserwuj. Byku!